Bartek!
Smutne miał życie. Syn go zostawił. Chyba już 15 lat minęło, odkąd wyjechał.
Nie pamiętam go.
Podwieźć cię?
Jaki jesteś znak zodiaku?
Rak. To dobrze czy źle?
Zostawiłem słuchawki w aucie.
Oddam, jak mi pomożesz.
Będzie więcej szkody jak pożytku. Jak długo zostajesz? Załatwię sprawę jak najszybciej, znikam. Ty?
Kim on jest dla ciebie?
Kolegą.
Wiem, że nie.
To po co pytasz, jak wiesz?
Bo chcę to usłyszeć od ciebie.
Nie możesz się z nim zadawać.
A tak serio, to jedźmy gdzieś daleko. Wyrwę cię stąd.